Jesteśmy po pierwszej odprawie. Jesteśmy silną grupą na lokacji. Relacja jakaś musi być, nie na żywo, ale przynajmniej kurna, żeby oddać klimat tego miejsca, bo tu powstaje kultowy, oscarowy film od Lampa.
Idź do lampy tam.
Jest pan Jacek, kurna, zwycięzca ostatnich wyborów.
Idź do lampy.
O i teraz Jacek, o no kurna, proszę. Jacek to ma głowę, proszę państwa, my teraz to robimy prawdziwe filmy.
Karierę robimy, tylko film.
Karierę, no proszę. Nasz aktor zagraniczny i aktor krajowy, pan Andrzej, wszyscy są.
Pan Andrzej też jest. Ten przed chwilą się wywylał.
Kurna, Blues Brothers, czyli Blues Brothers polskiego filmu. Po prostu dzisiaj reprezentujemy agencję Sceneria, no i Ziółek nas trochę, bo chcieliśmy walczyć o wysokie stawki, ale okazało się, że sceny będą bajecznie proste i wszyscy jesteśmy przygotowani do gry.
Tak. Tak. Mało tego, my dopłacimy im, le- ekipie z naszych stawek.
Tak, my nawet nie będziemy zbyt dużo jeść, dużo pić, będziemy oszczędzać herbatę na kawie, na mleku, może nawet bez mleka będziemy pić. O, już jest pierwszy telefon.
A Roman, sia Roman siano zapierdolił.
Jeżeli dzwoni statyście telefon, znaczy, że praca szuka człowieka. Ja tu idę z kierownikiem, który już zna teren, tutaj idziemy. No tu się prawdziwe kino tworzy. To co wszystko reszta... O, i przy okazji oświetlania nas tego, żeby skręcić nasz...
Piękne, piękne światło.
Tu my robimy prawdziwe. To co tu powstaje, to ja cały czas powtarzam, to jest pikuś w porównaniu z naszym kinem akcji. O, proszę bardzo.
Tam się zaczynają budynki dworca głównego.
Dworca głównego. O kurwa.
Ja, czekaj, to ja, ja, ja poczekaj, poczekaj, ja ci dam światło z mojej...
Także jesteśmy tutaj na bocznicy, jest kolejka. Widać mnie, ale nie widać tej lokomotywy.
No,
Także wracamy, bo ciemno jest.
jak ci nie będzie widać? No.
Idziemy rzeczywiście, reżyser miał rację, ostro wieje. My tu z panem Jackiem wracamy na kawkę. Z tych pomieszczeń tutaj już żeśmy przywiało nas trochę, ale klimat jest niesamowity. Jest tutaj, proszę państwa, żółty. Gdzie masz książkę? <laughs> Będę się z niego nabijał.
A, książka, książka,
Książka, książka. Słynny D J jest na Polskę. Pan Jarosław.
książka.
Tak, pozdrawiam, pozdrawiam swoich fanów, tak.
Także wszyscy, wszyscy są. Każdy chce być dzisiaj. Ten kolega jest.
Każdy dzisiaj chce być roz...
Kolega jeszcze tutaj chciał słowo dopowiedzieć.
Dwa, trzy, trzy słowa.
No, to, no dobrze.
Dzisiaj każdy chce być rozstrzelanym.
<laughs> Tak, a to wyjaśnij tutaj, czemu tak.
Żeby jak najwcześniej pójść do domu.
Pisała sama Trybuna Ludu.
Leżący, nie bijący. No, jeżeli już się raz dopadną, to potem już masz wolne do końca dnia.
No chyba, że. No ale to ja proponuję grać.
Taką mam koncepcję.
<laughs> Ale od koncepcji to nie wiem, kto jest, ale może tak. No ale dobry, do, dobra wskazówka, dziękujemy.
Dobrze, no to y, guziczek.
Kapo jest szukane.
Robimy już żarty.
Proszę państwa, już są pierwsze konflikty tutaj przy kawie i herbacie.
No jak? To ty robisz konflikty, bo jesteś głodny. W domu się żre, kurwa.
No, ja to już się, ja to najedzony, no widzi, jak on nieładnie.
Zarobiłeś już, kurwa? Byłeś na scenie? Ni chuja. Wypadł na koniec.
Panowie, co tam rzucili?
Rafał, szybko po bułki, bo, bo rozbiorą.
Bułki rzucili.
Śmiech.
Nie.
Kobiet, więcej kobiet. Najpierw po bułce, później będą słodkie bułki. I początek planu pracy koń-, pre-, kończymy na tym planie premium symboliczną kanapką.